OSP bawi się!
Parzewice! Parzewice! Parzewice!
Kapucyni spośród nich.
Chodźcie do przodu, chodźcie do nas! Chodźcie do nas!
Zwycięzcy w nowych strojach parafialnego klubu sportowego SAN. Żółto-zielone, nie brązowe, co ja mówię?
Na razie mają tylko...
Którzy wygrali mecz z Ochotniczą Strażą Pożarną 4-1. Tu teraz mamy skarbonkę, którą chcemy przeznaczyć bratu to, co uzbieraliśmy, co dali zawodnicy i kibice. Na piknik, przeznaczone te pieniążki są na piknik.
Ale same miedziaki tam wrzucili.
Papierowe nie dzwonią.
Ale zapłać wam wszystko.
Ale Jerzy, Jerzy, papierowe nie dzwonią. A teraz będzie odrobina łagodności.
Odrobina.
Odrobina łagodności. Troszkę spokojniej na tej stronie. Za chwileczkę przypominam, jeszcze gramy na loterii. Jeszcze są losy o godzinie.
Por más que trata de convencerme, yo no me fío. Trata de convencerme, yo no me fío de tus palabras mala, mala, malita, mala, mala. Es tu condición, malo, malo, malito, malo, malo.
Ich telebimach sponsorów, którzy tutaj pomagają w pikniku.
Później losowanie nagród głównych, później Raper Poison i później koncert Ziemi Kanan, który zakończy nasz piękny wieczór. Taka będzie kosy tu na scenę do losowania. Także ostatnie nagrody wydajemy i szybciutko szykujemy się do losowania. Patrzymy, czy już nasi goście są gotowi.
No wielkie, wielkie oczekiwania.
0. O, 0. Dawaj tu. 6, bo 9 było z kropką. 6. 6. Zapytałem jurorów. Gratulujemy.
I powiem, to gdzieś dam wam. To tak jak skandal gdzieś tam w TVN-ie, w faktach wiem. Tu ludzie cały czas coś mówią obojętnie. To moje życie i ja tym życiem tętnię. To nie da szczęścia, nieważne ile byś ich miał. To tak jak rak, uzależnia tak jak rak. Ja wybrałem swoją drogę, cały czas nią idę. Nieważne co którą, ważne, że nie do siedeł idę. To na tej taśmie od tak prosto. Gigantyk non stop presja, którą dają to ludzie, którzy... Dobra, to było takie intro, frisbee na dekach, fajnie sobie radzi, super gość. My będziemy szli teraz za... I zróbmy hałas dla wszystkich mam tutaj zgromadzonych i nie tylko. To dla mam wszystkich. Trzymajcie się. I tak, dobra. Chcę powiedzieć kilka słów. Tak,